Dzień dobry, dobry wieczór moi drodzy. Czas na kolejne moje wspólne granie z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Jak co roku mam dla Was pewne gadżety, które chciałem wrzucić szybciej, ale hej, wrzucanie materiału w dniu samego finału, oby nie później, to też jest jakiś pomysł. Przez minione lata licytowaliście różne dziwne przedmioty, które albo były wykonywane specjalnie dla mnie, można powiedzieć, że na moje zamówienie, tak jak plakat Dwa Sławy, była to płyta Taco Hemingwaya z moim podpisem, co było rzeczą ultra dziwną. Była to książka Bambi z podpisem Bambi, były to karty Pokémon z autografem Szpaka i pewnie jeszcze jakieś przedmioty, o których nie pamiętam, a może to wszystkie już wymieniłem, naprawdę nie pomnę teraz. Mam dla Was dzisiaj dwa przedmioty, z czym jednym, z jednym jest związana taka historia, że miał być już w zeszłym roku. On się tutaj w kadrze mm, nie zmieści, będziecie mieli przebitki. Jest to mapa, jest w takim ala stylu starodawnym, postarzanym, niby to taka mapa, wiecie, już pożółknięta, zmęczona zębem czasu, mapa świata w języku angielskim, e, która zastąpiła globus, bo w zeszłym roku na aukcję miał trafić do Was globus z podpisem Gibbsa. Ta mapa jest podpisem Gibbsa, który podpisał się na e, Grenlandii. O, było jeszcze zanim chyba Donald Trump chciał Grenlandię, nieważne. Czemu globus nie wypalił? Ponieważ globus był skonstruowany widocznie pod kątem młodszych użytkowników, którzy po nim mogą pisać. I pisak, którym podpisał się Gibbs, się zwyczajnie rozmazał. Byłem na siebie bardzo zły i stwierdziłem, że kij z tym, nie będziemy już tego powtarzali. Weźmiemy mapę, weźmiemy porządniejszy pisak, tu się udało, tu się nic nie rozmazało. Jest to już bezpiecznie w tubie, tylko oczywiście ją zakleję z drugiej strony i do kogoś z Was ta mapa powędruje. Mam także komiks w twardej oprawie Sonika Jeża, Sonic Hedgehog. No domyślacie się, czyj autograf jest w środku. Także są przebitki, może nawet niepotrzebne, ponieważ tutaj sobie zerknięcie, nie wiem jak tam fokus, gdzieś to tak mniej więcej w miejscu mojej twarzy jest autograf, który został własnoręcznie złożony podczas zeszłorocznej Rapstacji dwa tysiące dwudziestego piątego. Oba te autografy zostały tam zdobyte. Komiks znów kacewka nieśmigany, nie wiem, zupełnie nie znam się na komiksach ze świata Sonika. Jest to punkt zwrotny, tom pierwszy, cokolwiek to znaczy. Jeżeli ktoś wie, ten wie, a jeżeli ktoś nawet nie wie, to jest to świetna pamiątka. Komiks z jeżem, z autografem Jeżyka. Piękny świat, właśnie dlatego jest, dlaczego mapa? Nie, nie wytłumaczyłem. Piękny świat, ten utwór, w którym Gibbs sobie śpiewa refren, et cetera. Stąd ten pomysł, dlatego miał być globus, globus się nie udał, jest mapa. Te przedmioty wędrują na aukcję, chyba potrwa ona tydzień, bo nie wszystkie aukcje kończą się dzisiaj oczywiście. Później daję sobie tydzień albo dwa tygodnie na wysyłkę i te przedmioty wędrują do Was.
I cóż mogę jeszcze więcej powiedzieć? To by było chyba yy, na tyle. Nie wiem, czy uda mi się wykluczyć ten green screen za mną, ponieważ miałem turbo problemy z nagrywaniem tego materiału. Planowałem go nagrać, yy, przechwytując obraz yy, z kamery do komputera. Yy, było to niemożliwe. Nie wiem, co się stało. Mam nadzieję, że tylko jest to kwestia kabla, yy, a nie coś poważniejszego ze samym aparatem bądź komputerem, bo byłoby to bardzo, bardzo, yy, bardzo złe. Yy, czy mi się udało to równomiernie oświetlić? Polemizowałbym. Vegas może mieć problemy z wykluczeniem green screena. Hej, pożyjemy, zobaczymy. Dzięki za oglądanie, licytujcie. Ym, wiadomo, cel jest y, szczytny, ale też nie zapominajcie, że wośp to tylko zaledwie dwa miliardy zebranych złotych przez ostatnie trzydzieści cztery lata swojej działalności, czyli mniej więcej tyle, ile potrzeba na trzy dni w ciągu roku na funkcjonowanie N F Z-u. Dlatego naciskajmy na polityków, aby nie obcinali nam budżetu na N F Z, ale wręcz go zwiększali, bo mamy jeden z najniższych w Unii Europejskiej, niższą niż średnia europejska, niższa, niższa niż wiele państw w Unii Europejskiej, także tak, nie wszystko da się załatwić ściepą narodową na bombę atomową. Do usłyszenia Państwa wkrótce, prawdopodobnie. Na razie.